Kryształki śniegu. Ale to pięknie widać na żywo, ale w kamerze chyba nie. O, jakby to tutaj, aloha, aloha, aloha. <laughs> Steruję jedną ręką. Witam bardzo serdecznie wszystkich w tym kolejnym vlogu, przemyśleniach. O czym? No właśnie jeszcze nie wiem. Idę przed siebie. Świeci we mnie słoneczko. Zobaczcie też to słońce i to niebo. Wow. Piękna przestrzeń. Jakie mogą dzisiaj być przemyślenia na jaki temat? Dobre pytanie. Tak mi pierwsze co przychodzi to manifestacja. No, bo wiadomo, jako że w tym świecie duchowym, no jednak chyba ze wszystkich rzeczy ta manifestacja jest najbardziej popularna i w ostatnim czasie chyba nawet jest bardziej popularna niż medytacja, niż joga, no bo jednak przez długi okres czasu to ten rozwój duchowy właśnie kojarzył się najbardziej właśnie z tą medytacją i jogą. No, ewentualnie trochę z tą ezoteryką, różnymi tam czarami, nie czarami, tarotami, ale obecnie chyba wszędzie właśnie najwięcej <clears throat> mówi się o manifestacji. No i też tworzą się przeróżne kursy, które no często influencerki duchowe na Instagramie sprzedają swoje kursy manifestacji prawa przyciągania za naprawdę grube tysiące, czasem kilka, czasem kilkanaście tysięcy. No a jednak ludzie czasami demaskują to wszystko i wspominają: hej, ten kurs to jest niemalże 1 do 1 jak kurs jakichś zagranicznych osób. No i to jest też ciekawe, te zjawiska, że takie osoby często biorą jakiś czyjś kurs, trochę tam go pozmieniają, czy przetłumaczą na polski, jeżeli chodzi o Polskę, trochę tam dodadzą własnych doświadczeń, no i potem już szukają takich ludzi.
No i właśnie. I to wszystko też bazuje często na takim zaufaniu, często na naiwności. No i tak jak patrzę też na TikToku jest taka jedna właśnie manifestatorka, która nagrywa filmiki typu: cześć, jeżeli widzisz ten film, to skomentuj go, w twoim życiu wydarzy się coś cudownego, niesamowitego. No i cóż, i tak patrzę, śledzę te filmiki, albo filmik typu: jeżeli widzisz ten film, to znak, <laughs> że przyjdzie w twoim życiu obfitość. No i tam niektóre jej filmy się wybijają, że mają po nawet kilkaset tysięcy odsłon. No i tam ludzie komentują. I jestem ciekaw, czy to faktycznie tak będzie jak na filmiku, że jeżeli skomentują ten filmik, to będzie ta wielka obfitość w ich życiu. <laughs> No bo nie oszukujmy się, no raczej ciężko, raczej wątpię, żeby te filmiki takie miały skuteczność. No, skuteczność mają dla tej manifestatorki, no bo ona sobie znajdzie osoby, które skorzystają z jej usług, kupią kurs, no a inni skomentują jej filmik i będą wierzyć. W sumie tak mi się przypomniało, że chyba nawet z pół roku sam skomentowałem <laughs> ten filmik i jakoś tam obfitość wielka nie przyszła w moim życiu. Więc tak to jest. I z tymi wszystkimi kursami. I oczywiście z jednej strony to dobrze, bo cały ten rozwój duchowy idzie do przodu. No tylko żeby to jeszcze wszystko było takie prawdziwe, iluzoryczne. Bo też pułapka jest taka, że nawet jeżeli jest dobry kurs, mamy dobry przepis, no to po pierwsze, te osoby przecież zarabiają pieniądze na podstawie tego, że sprzedają te kursy. No i czy to jest manifestacja taka prawdziwa? Szukanie ludzi, którzy coś sprzedadzą? Dla mnie to też w dużej mierze jest biznes, a nie manifestacja. No. I temat ma na pewno przeróżne podłoża. O, tak, teraz też mi tak uciekła myśl. A, właśnie, już wróciła. <laughs> Mianowicie, to tak jak też z tymi kursami jest to, jak chociażby z przepisem na jakieś ciasto. Mamy jakiś przepis na ciasto, no i używając przepisu zrobimy jakieś ciasto. Ale co jeżeli właśnie weźmiemy przepis, kilka rzeczy pozmieniamy, to co wtedy będzie? No bo będzie wtedy to właśnie całkowicie inne ciasto, albo nie całkowicie, albo trochę inne. I tak jak właśnie z tym kursem, jeżeli te osoby biorą czyjś kurs, zmieniają, to czy efekt będzie taki sam? Bo właśnie Często też mówi się, że diabeł tkwi w szczegółach i zmieniając jakiś jeden czynnik, jeden składnik, to już może to wszystko nie zadziałać. Dlatego te kursy też czasami mogą jeszcze więcej takiego, no, złego przynieść, nie być wcale skuteczne, mimo że właśnie kosztują ogromne pieniądze, no bo czy ktoś, kto zarabia na sprzedaży kursów, jest wyznacznikiem odnośnie prawdziwej manifestacji? No, moim zdaniem nie do końca może tak być, ale też często jest to po prostu szukanie takich osób naiwnych albo inna sprawa. Z jednej strony też jest to temat, obserwuje się to w sieci jakichś kupionych opinii, właśnie tych testymoniali. Widziałem nawet, jak jeden jakiś tam gość, akurat chyba związany z psychologią, szukał aktorów statystów do nagrania testymoniali odnośnie swojego kursu, właśnie odpłatnego, gdzie im płacił. No i to jest taka ta duchowość, fałszywe właśnie opinie, kursy, reklamy. To jest też smutne. A z drugiej strony też, nawet jak właśnie te kursy, no bo kto kupi kurs na przykład za 20 tysięcy złotych, bo i takie są ceny, no z reguły też ludzie bogatsi. No więc tacy ludzie bogatsi, którzy żyją systemowo, którzy kupią kurs właśnie na przykład właśnie na temat manifestacji, poznają trochę takiego rozwoju duchowego i tak dalej, no to samo to sprawi, że w ich życiu się zmieni wiele, no bo oni i tak już zarabiają duże pieniądze, mają tam jakieś systemowe prace, biznesy, no i jeżeli lizną trochę duchowości, to to pewnie w ich życiu zadziała. Ale czy to faktycznie zadziała ten kurs, czy bardziej to, że trochę tej duchowości liznęli? Więc to jest też taka pułapka odnośnie tego, czy te kursy naprawdę działają. No <laughs> i cóż, no z innej strony jest też taka grupka właśnie odnośnie tej manifestacji, gdzie często ludzie się chwalą, że znajdują na chodniku, na ziemi jakieś pieniądze albo dostają jakieś przypływy pieniędzy, czasem bardzo duże kwoty. No i też jestem ciekaw, czy to są prawdziwe też posty, opinie. No, część pewnie tak. Tylko czy wszystkie, bo na tej grupce na Facebooku bardzo często to są to posty z kont anonimowych. <laughs> Typu, o, znalazłem 200, 100 złotych na chodniku albo jakiś przypływ. No i właśnie, czy jest to wszystko prawdziwe? No bo jednak w tym duchowym świecie jest jednak bardzo duży nacisk obecnie na ten biznes, a powinien być nacisk przede wszystkim na prawdę, No, już nie mówiąc o tym, co często się słyszy, co się dzieje za kulisami tych wszystkich osób, które kreują się na duchowych ludzi, no, w internecie, a potem okazuje się, że tak wcale nie jest. Cóż, w ogóle też jeżeli chodzi o takie kursy manifestacji, myślę, że wszystko jest darmowe. Jest też taki człowiek, jak on się nazywał? Czy mi się przypomni? Chyba nie. Chyba teraz nie. Ale taki też bogaty człowiek, który kiedyś właśnie nagrał kurs i ten kurs jest dostępny za darmo. Można sobie obejrzeć na YouTubie albo na Spotify. Na YouTube chyba jest po polsku, na Spotify jest oryginalnie w wersji angielskiej. Jakby ktoś chciał, to napiszcie do mnie, czy w komentarzu, czy w wiadomości, to podlinkuję. Więc sam słuchałem tego kursu i fajnie było to wytłumaczone wszystko. No jeżeli chodzi o mnie, czy ten kurs na mnie zadziałał, ja w sumie tak żyję sobie życiem sielankowym, leniwym i nie za bardzo wykonywałem wszystko to, co było w tym kursie. Aczkolwiek wydaje mi się, że było to bardzo fajne i takie, no dużo tej wiedzy takiej. Tam chyba z 10 godzin około kurs odnośnie tego, jak manifestować. Różne też tam opowiastki odnośnie tego, jak się w stowarzyszeniach różnych masońskich uczą tego prawa przyciągania. Więc pytanie właśnie, czy trzeba płacić, czy nie? Oczywiście, no. Wszystko jest też zależne od tego, gdzie się znajdujemy. No bo jeżeli są jakieś osoby właśnie bogate, które nigdy nie miały styczności z duchowością, to one pewnie kupią taki kurs i to podziała. Ale czy to też podziała naprawdę u takich osób, które właśnie, no, można powiedzieć, że już liznęły tej duchowości, wiedzą co i jak. No i czy faktycznie ten przepis się sprawdzi, czy jak kupią kurs, to zaczną kreować, tak jak często pokazują to bogate, bogate życie, właśnie te wszystkie ezo-influencerki duchowe. <laughs> Inna sprawa jest taka też to, dlaczego te wszystkie kursy manifestacji w duchowym świecie są aż tak nastawione na to, żeby przyciągać pieniądze. No bo jednak, kurczę, to jest główny aspekt tego i no, o ile są jacyś tam coachowie i tak dalej z rozwoju osobistego, to tam wiadomo, tam jest motywacja, kasa i tak dalej, dlatego ja też takiego rozwoju osobistego nie kupuję, nie bardzo polecam. Znam też przeróżne historie osób, <laughs> jeszcze lepsze, no ale w świecie duchowym jednak to chyba Powinien być balans. I nie aż takie chyba też patrzenie na te pieniądze tylko. Zwłaszcza, że jeżeli mówimy o duchowości, to to też się wiąże z inteligencją, z mądrością. No a jednak pieniądze to jest narzędzie kontroli. No i dlaczego tam jest w tych wszystkich kursach aż taki na to nacisk? No, więc taka to pogadanka odnośnie manifestacji o kursów. <laughs> Tutaj u mnie już trochę się zmieniła. Zmienił krajobraz na takie rzeczy. I cóż, to chyba wszystko na tyle, co chciałem poruszyć o tych kursach. Tak. Czy według mnie prawo przyciągania manifestacja działa? Oczywiście, że tak. Ale to wymaga nauczenia się go, wymaga też praktyki, wymaga ogarnięcia siebie na przeróżnych poziomach. No, a nie tylko, że kupi się kurs, trochę coś tam się podziała, popracuje z tymi ćwiczeniami i już wszystko będzie. No bo czasami ogarnięcie swojej podświadomości, swoich przeróżnych traum, programów, no to jest czasami długoletnia praca. No więc nawet mając przepis, nie zawsze to podziała, jeżeli w podświadomości mamy wiele takich rzeczy właśnie przeciw tej kreacji, bo często też właśnie nawet moim zdaniem jedna mała myśl sabotująca prawo przyciągania, typu, nie wiem, ktoś chce, no właśnie, no już skupmy się na tych pieniądzach, <laughs> ktoś chce zarobić sobie pieniądze, ale ma w głowie jakiś program, typu właśnie, że pieniądze są złe, albo właśnie w dzieciństwie ma jakąś traumę z tym związaną, przeróżną, bo temat traum, programów to jest przeróżny i tak skomplikowany, <laughs> że to jest temat rzeka. No i właśnie czasem jakaś mała myśl może sabotować nasze myśli, które to nadają i przyciągają, bo nasz umysł to właśnie jak też w tym kursie, o którym ja wspomniałem, było wspomniane, że nasz umysł jest nadajnikiem i odbiornikiem, więc jeżeli nadajemy coś, ale jest tam też ten taki przeciwsygnał, no to on może zaburzyć wszystko to, co nadajemy. <laughs> Więc też najważniejsze zawsze jest to zadbanie o wnętrze i taki też człowiek, który właśnie ma ogarnięte to wnętrze, jest w sobie, jest w harmonii, jeżeli chodzi o właśnie o wszystkie aspekty życia, to on chyba też nie potrzebuje aż tak bardzo takich kursów. No, bo on cały czas emanuje, wibruje tym, co przyciąga. A to jest chyba właśnie taka esencja tego prawa przyciągania. <laughs> Jestem ciekaw, jakie wy macie zdanie. No i cóż, wszystkiego cudownego.
<laughs> W ten poniedziałkowy czas. <laughs> Aloha!